Siemanko, z tej strony Kuzy i dziś tak postanowiłem, że była przerwa, to sobie nagram drugi odcinek po prostu. W jeden dzień dwa odcinki. No tu patrzę sobie, są jacyś ludzie. Przed chwilą się tu biłem z jakimś typkiem, to miał cheaty, bo nic mu się nie dało zadać. Polecam ogólnie tą mapkę, ale tu nikogo nie ma. I czy ten serwer jest taki pusty, czy po prostu ja nikogo nie widzę? No ty, no nie ma nikogo. Nie ma nikogo. Plac zabaw. Nie idę na żaden plac zabaw. Tylko ja chcę znaleźć typków do bicia się. Ty no nie ma żadnego typka. Okaże się, że chciałem nagrać odcinek, a nie ma żadnego typka. Co to ma być? Jestem tu, ale tu nikogo nie ma. Wszyscy na spawnie siedzą. O kurde, jest! Hop. Ty, bo ja nic nie zjadłem, a ty zjadłeś siłkę pewnie, szybko. No poczekaj. O, teraz możemy się bić. No kurde. Siema, siema. O, siema. No siema. Ej, no ale posłuchaj. No wpadaj tam. Ale masz tam... No nie będziesz jeść jabłka. No nie będziesz jeść jabłka, no. Halo? No i patrzcie, on ma ciągle niby... No, ma 11, 10. Ja poliżę totem, ale on nie ma totemu. Ty nie masz totemu. Halo?
No nie jedz tego jabłka. Powiedziałem, masz nie jeść tego jabłka. Super. No jak widzicie, niestety się nie udało. Polecam wam brać tego kita i tego kita. Macie wtedy łuk. Polecam pog. Pogu? Dobra. Ej, nie tutaj. Chodzę tam, gdzie byłem, czyli tu byłem. To tu się biją. Tylko czekajcie. Muszę coś wypić. Muszę wypić. Ha! No lisz, lisz totem, lisz. No, polisz ten totem. Ma 10 HP, no. Lisz totem. No nie ukryjesz się nigdzie. <gasps> Polizałem totem. Jakim cudem? No, dobra, docisnął mnie, gina, gina, gina. Fajnie. Dobra, biorę totema. Okej, pok. Dwa totemy mogę teraz polizać. We are Gulgam. Gulgam. Jem. I możemy iść. Nie ma! Ty świnio. Nie czepaj się. Ale z was lamusy. Pani świnia. Idź! Idź! O, nie walaj mnie! A. Pani świnia! Proszę przestać. A proszę przestać. A proszę przestać. A ty co? Ty co? Ty co? Ty co? Ty co? Ty co? O, dwóch na jednego to banda łysego. Nie polecam tych typów, teamują się wszędzie.
Polizałem pierwszy totem. Drugi totem. No, super. No dwóch na... Nie polecam. Oh. Nie polecam. Nigdy nie byłem w tych portalach. Na przykład pójdźmy do tego portalu. Co to nam? O. Nie chcę. Dzięki. Pokażę wam, jaki słaby jestem w parkurze. Za przejście parkouru można dostać VIP-a, starczy nagrać, jak przechodzisz park. O kurczę. A! O nie, no nie, drabinki najgorzej. Mówiłem, że jestem nubem, nie? Bo jestem. Ty, może mikstura szybkości się tak wypijemy? I może takie coś? Nie wiem, po co siłę i miksturę szybkości piłem. No szybkości tego nie da przejść. Chyba, że... Chyba, że... Chyba... Nie no, nie, no nie. Naprawdę nie patrzcie na to. Nie patrzcie, jak ja nieumiejętnie przechodzę parkura. What? Teraz możecie się pośmiać. Stałem. W miejscu i spadłem. XD? No nie jest, ja mam szybkości, nie uda się. Widzicie? XD. Polecam tego parku. Nie polecam. Już myślałem, że przejdę pierwszy etap, ale to jest niemożliwe do przejścia. Po co tu są te tabliczki? Polecam iść lewą stroną. Tam zaszłem dalej. Tam mi się wydaje, że łatwiejsze są drabinki. Po lewej stronie.
O! Jak coś, to musicie ciągle trzymać W i w którą i czasami spację przy drabinkach. Jak coś, to ja nigdy nie robiłem tych drabinek, więc może dlatego idzie mi to tak słabo. A wy powiedzcie, jak będziecie na tej mapce, dam wam IP do Coxcrafta i do tego serwerka w opisie. Żebyście sobie pograli. No nie da się. Dobra, teraz full skupienie. Full skupienie. Uwaga. Nie! O, dobra. Nie, no nie da się. Nie, naprawdę nie da się. A, bo to nie trzeba ciągle trzymać spacji. Ciągle trzymałem spację, ale tam trzeba ciągle trzymać W, ale spację już niekoniecznie. No powiem wam tak. Pog, ale nie pog. Chciałem sobie właśnie zrobić jakiegoś takiego parkurka. Hera. What? Już się robi noc. No. Aby wyzwać gracza na walkę duelnik. A, dobra. Jakiegoś duel takiego kubolek. Kubolka weźmiemy kit selekcję. Nie. Co? Dobra, nieważne. No. Nie, dobra. Nie umiem tego zrobić, przepraszam. Ale ja tego nie zrobię. Możecie tylko wy to zrobić. Bo tylko wy jesteście takimi prosami minecraftowymi. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczkę, żeby być na bieżąco. Też się chcę z wami bić. A nie, ja pobiję tego. What? Co on miał za lasso? Halo? Nielegalne lasso.
<clears throat> Walnąłem go. Nie bij kogoś, kto ma słabszą zbrojkę. No nie jedz tego jabłka! No, <laughs> a, super. Nic nie widzę. Jemy jabłuszko. Czemu wszyscy ganiacie za diamentowym? Ja nie mogę, ale on wali z tego łuku. O, ktoś polizał. Polizał ktoś totem. Ktoś polizał totem. Tylko właśnie nie wiem kto. Kto polizał totem? Kto polizał totem? Kto polizał totem? No nie, dobra, on trafi każdego. Zostaw słabszych. Czyli na przykład mnie. Nie mam siłki. Bez siłki to trochę lamusowo. Dobra, on jest sklepany. On już liże totem. A nie, bo on nie ma totemu. To on nic nie będzie lizał. No nie, no ja zlizałem, super. Aj, zlizałem totem. Polecam to brać czasami. Ja tych marchewek i tak nie jem, więc polecam to brać. Dobra. Nie wiem, na którym się biłem. Tutaj się biłem. Jak już będę lizał totem, to wtedy zjem to. Skarbie. Nie mam siły? Mam siłkę. Wziąłem łuku.
Star. No, polizałem totem. Polizałem już totem, już mnie zostaw. No bije mnie. Nie widzisz? Liż totem! Śmierci i... Dobrze, polizał. Teraz go ciśniemy. No nie mnie! O mnie cisnęli, co za bałwany. Bałwany straszne. Straszne bałwany, no. Bałwany. Kunekira kuma papaya pa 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 pa. Dobra. Halo. U, salut. Ja już totem liżę. Zostaw go, zostaw, zostaw go. Polizał. Nie rozumiem, czemu jak oni liżą totemy, to od razu mają pełne HP. Ja tak nie mam. Nie będę lizał dziś totemu.
I że totem. Kurde. Nie mam siłki. Polizał. Ile ty masz tych totemów? Hello! Halo? Ile wy macie tych totemów, że wy używacie jednego za drugim? Wszyscy się palcie. Palcie się. A. Aha, i już pewnie mówiłem, ale zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo ja właśnie leżę. Ja właśnie leżę i właśnie liżę drugi totem. Pół serduszka. O nie! No zostawcie! Uwzięli się na mnie. No patrzcie! Trzech! Trzech mnie ciśnie. Zobaczmy, ile przetrwam, jak mnie trzech ciśnie. A. No trzech mnie ciśnie, to jest nienormalne. No nienormalni jesteście, no. O! No trzech się na mnie rzuca, no idźcie stąd. Idźcie. A! No i co, sam? Sam? No właśnie, sam na jednego. To już słabo, nie? A no, pewnie no. Tak, baby. Jesteście super. Leżę? A nie. No, z tobą się mogę bić, chłopie. Ale z trzema to już nie.
No czemu mnie ta perełka nie tepnęła? Perełka nie tepie. Ale dobra, nieważne. To by było na tyle. Bo już dwa długie odcinki, więc elo!